Kubu się ustawmy.
Mruwa, zrobisz to? Który jest mruwa? W ogóle znaczniki.
Tak, On tu będzie bankowo grał.
Dobra. Brawo.
Dobrze.
Wyskocz, mruwa.
Kurwa, sorry.
Teraz się zgrywaj.
Brawo. Tutaj na środek.
Jest.
Tak jest.
Aż kurwy syn. Jest pięknie.
Kamil, zaraz będę.
Brama.
Chodzi górą, a ten dołem. Podaj.
Ach, wróćcie, wróćcie, wróćcie.
Mocno.
O,
Ej, a czemu tak?
Czego w dół, a nie?
Do tyłu, do tyłu zawsze zapierdalać. Kodzik, zrób to.
Kurwa.
Dobre. To mi się podoba. Długi.
No.
No kurwa. Masz kodzika. Jebnij.
Dobrze.
Dołem.
Ostatnia.
Kodzik szybko środkiem w miarę. Zobaczymy. Kodzik. Szewa.
Nie spalił, nie.
Chodź.
Nie, nie.
Kurwa.
Jest!
Jest!
Tak!
Dobra.
Jest, kurwa.
Teraz tylko spokój, żeby jeszcze nie
Teraz nie straćmy.
Dobrze, tak jest. To
Dobra.
Dobra, panowie. Skupiamy się QW, jebut, mrówka.
Dawaj mruwa.
Podaj do mrówki.
Bo ja tutaj jestem porożnym jeszcze, więc
Brawo.
Dobra, stój tam.
brawo.
Tak jest!
Dobra.
Brawo.
Dobra, ja podejdę.
Ja pierdolę, brawo. Podbiegnij, podbiegnij sobie.
Nie mogli podawać.
<laughs> Czemu wrzucałeś?
Myślałem, że Kamil będzie wbiegał. Jak ty się przewróciłeś, Kamil mógł biegać.
No niech zgra. No.
Pięknie.
Jest, brawo. Brawo. Jebnij. Jebnij.
A, chyba,
No, możesz.
Dobra. Dobra.
Dobra, dobra.
Brawo.
U ciebie, pamiętaj.
Może coś się skuje, nie? O, albo nie.
O, jebali tam mruwa! Nie do mnie. Kamil, Kamil, Kamil.
Obiegam, obiegam.
Ale...
Patrz, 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 patrz.
Kamilos.
Jebnij, teraz możesz jebnąć.
Aj,
Graj.
Ej, a dacie mi karnego, jak będzie?
Dobra, zaraz sfauluję, kur...
A tak.
Jebnij.
Nie no, dajże mi.
<laughs> Jebnij to.
Ja nie chcę, żebym teraz Cisiak strzelał.
Teraz mi się pozwalam.
Nie, no.
Ale ja chcę. On to jebnie.
No.
Brawo.
Idę tam gdzieś, nie? O, dobrze.
Jest, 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 jest.
Przed pole.
Dobra, no to miało być pierwszym.
Powiedział, że jeden musi być.
Dobra, ktoś do mnie dzwoni, co nie ma numeru.
Dałem do kodzika. No ja pierdolę.
Brawo.
Brawo! A Jezus Maria, kurwa, dlaczego taki Kamil dostaje rzut wolny, nie? Dlaczego taki...
Ja.
Jestem.
Dobra.
Dobra.
Masz kącika.
Jestem.
Masz mnie.
On
Masz górę.
On zajebie.
strzelać będzie, co myślicie.
Ale ci puścili, ja ty zjebałeś to.
Dramat, dramat, dramat.
Ja też.
Ta bramka, nie no się nie. O.
Karny, no!
Patrz! Para mi się!
NBA, NBA.